Scania G540 XT z silnikiem rzędowym sześciocylindrowym o mocy 540 koni mechanicznych. Z tym silnikiem współpracuje zautomatyzowana skrzynia GRS 935, specjalnie zaprojektowana do tego typu pojazdów, pojazdów ciężkich, pojazdów budowlanych. Ma m.in. wzmocnione wałki, przez to jest nieco cięższa, ale bardziej wytrzymała. Podwozie ma napęd 8x4, napędzane są dwie tylne osie. Obie osie są wyposażone w blokady mechanizmów różnicowych. Ponadto jest blokada międzyosiowa. Sprawdzamy, jak się ten samochód zachowuje w piaskowni. Załadowaliśmy go do pełna. Operator ładowarki był sceptyczny, nie mógł uwierzyć, ile to auto może zabrać. Tak naprawdę przy masie własnej kompletnego pojazdu gotowego do jazdy, która wynosi 22 tony i 400 kg, masa całkowita dopuszczalna techniczna wynosi 60 ton. Na drogach publicznych oczywiście maksymalna masa całkowita to 34 tony, natomiast ten samochód nie jest stworzony do jazdy po drogach publicznych. Jest to ciężka wywrotka z zabudową firmy KH-kipper, która może stanowić alternatywę dla wozidła ze względu na ładowność, a także ze względu na możliwość poruszania się, jeśli zaistnieje taka potrzeba, również po drogach publicznych. Wozidło niestety na drogi publiczne wyjechać normalnie nie może. Wywrotka jest specjalnie przystosowana do pracy w piaskowniach, w kopalniach.
Nad kabiną jest szeroka osłona. Ona służy nie tylko po to, żeby przypadkiem ładunek nie spadł na kabinę podczas załadunku, ale przydaje się również wtedy, kiedy samochód jest załadowany do pełna, zjeżdża w dół po stromym zjeździe i może się tak zdarzyć, że jakiś odłamek skały czy kamień przesunie się po prostu naprzód, wówczas obije się o osłonę kabiny i nie uderzy w kabinę. Podwozie i zabudowa są tutaj bardzo dobrze dobrane. Oczywiście zawieszenie mechaniczne, jak tutaj widać na resorach. Pojazd jest wyposażony w centralny system smarowania. Smarowane są elementy zabudowy, wszystkie ruchome elementy zabudowy oraz elementy podwozia. Dzięki temu żywotność ciężarówki jest wydłużona, a jednocześnie obsługa łatwiejsza, gdyż należy przede wszystkim dbać o to, żeby w zbiorniku była dostateczna ilość smaru. Reszta dzieje się automatycznie. Przełożenie przekładni głównej wynosi 7,63, co sprawia, że podczas jazdy z prędkością 60 km na godzinę obroty przekraczają 1600 obrotów na minutę, przy 70 już dochodzą do 1900. Natomiast w terenie Scania dość szybko dochodzi do najwyższego 12 biegu. Może go włączyć już przy prędkości 35 km na godzinę, a to oznacza, że silnik pozostaje na niskich obrotach i ten potężny, nawet maksymalnie załadowany samochód może pracować stosunkowo ekonomicznie. To też jest jeden z jego atutów w stosunku do wozidła. Pojazd ma oczywiście retarder oraz hamulec silnikowy. Hamulce pomocnicze ze sobą współpracują i tutaj też jest korzyść z wysokiego przełożenia mostu, które powoduje, że silnik utrzymywany jest na wysokich obrotach przy wyższej prędkości, na stosunkowo wysokich obrotach oczywiście, które po włączeniu retardera sprawiają, że retarder po prostu jest skuteczniejszy dzięki wyższej prędkości obrotowej silnika. Tak ciężki pojazd przeznaczony do tak ciężkiej pracy Jest wyposażony oczywiście w zwolnice, które dodatkowo zwiększają przełożenie i ułatwiają poruszanie się w ciężkim terenie. Z tyłu widzimy, że pojazd jest dobrze chroniony przed ewentualnymi uszkodzeniami. Solidna belka, szerokie, bardzo mocne chlapacze, które można unieść wraz z belką, żeby nie przeszkadzały podczas jazdy, nie obrywały się. Oczywiście osłony świateł, lampy ostrzegawcze, a przy tym wszystkim najnowocześniejsza technika stosowana w pojazdach użytkowych i nie tylko, czyli kamery, które pozwalają obserwować rozładunek, ułatwiają cofanie i poruszanie się tym pojazdem w każdych warunkach. Kabina Scanii serii G z wyposażeniem XT, czyli przystosowującym ciężarówkę do trudnego terenu, jednocześnie wizualnie bardzo atrakcyjnym. Mamy fotele z przeszyciami ze znaczkiem XT. Kabina w większości ma plastiki dosyć twarde, łatwe do oczyszczenia, do sprzątnięcia. Na dole są gumowe dywaniki. Taki też dywanik pokrywa tunel. Tunel jest stosunkowo niski, natomiast wygodny, żeby coś na nim położyć, odłożyć. Na tablicy wskaźników zwracają uwagę przede wszystkim urządzenia służące do sterowania terenowym układem napędowym. Tutaj mamy taki przełącznik, który pozwala włączać blokady mechanizmów różnicowych, a także przystawki. Obok są przyciski do włączania przystawek. To, co się dzieje z układem napędowym, jest widoczne na ekranie pośrodku wskaźników. Tutaj można obserwować, czy mamy włączone blokady, czy nie.
Ponadto ten samochód został wyposażony w akcesoria, które ułatwiają eksploatację. Jest to wywrotka firmy KH-kipper. Na górze mamy system firmy Brigade, który pozwala obserwować wnętrze Kipra, stopień załadowania, przebieg rozładunku. Niżej ekran fabrycznie montowany w podwoziu, na życzenie oczywiście. Pokazuje on
Nie przeszkadza ci to?
obszar za samochodem.
Nie po prostu nie.
Jest bardzo przydatny podczas manewrów cofania. Oczywiście jest to ekran wielofunkcyjny, więc tutaj można też widzieć multimedia, operować telefonem.
Dwóch kamerach.
Obok jest dodatkowy monitor. Na tym monitorze możemy obserwować parametry pracy samochodu. Tutaj akurat jest widok na położenie podwozia względem podłoża. Widzimy, że samochód jest nachylony o 1,8 stopnia ku przodowi. Stoi też nie całkiem równo, bo jest przechylony o 0,3 stopnia. Natomiast ta skala i ta liczba 0,0 stopnia odnosi się do pozycji kipra, do tego, jak dalece jest wychylony. Oczywiście poza takim widokiem możemy sprawdzić, jak pojazd jest załadowany, a także jak pracował w ciągu dnia, czyli ile w sumie przewiózł ładunku. Tutaj akurat mamy włączone funty, ale można to przełączyć na jednostki metryczne. Mamy informacje obsługowe odnośnie zabudowy. Mamy też ustawienia dotyczące pracy zabudowy. Pod ekranem do obserwacji parametrów pracy pojazdu jest duża, wygodna dźwignia do operowania skrzynią, do unoszenia i opuszczania jej. Oczywiście jest to możliwe po włączeniu przystawki uprzednim. Skrzynia ma zabezpieczenie, które zapobiega niebezpiecznemu wychyleniu, na przykład przy silnym wietrze lub kiedy podłoże jest niestabilne i podwozie się przechyla. Wtedy system powstrzymuje dalsze wychylanie skrzyni i opuszcza ją z powrotem, pozwalając kierowcy ustawić samochód tak, żeby Opróżnienie skrzyni odbyło się bezpiecznie. Na tylnej ścianie kabiny jest wąska rozkładana leżanka. Nie trzeba opuszczać oparcia fotela kierowcy, żeby z niej skorzystać. Natomiast można na niej przez chwilkę odpocząć. Jest również duże okno pozwalające obserwować zabudowę, rozładunek. Nad szybą są zwyczajne schowki, dosyć małe, ale dość głębokie. Pasażer też ma miejsce na kubek, ma miejsce na jakieś swoje drobne rzeczy. W drzwiach dosyć głębokie kieszenie. Na tylnej ścianie, poza wspomnianą leżanką, niżej są schowki. Te dwa po bokach, mniejsze, są dostępne również z zewnątrz. Można tam coś włożyć. Ten po środku jest po prostu wysuwaną szufladą, która jest dosyć, dosyć głęboka, dosyć pojemna, więc można tu sporo zmieścić. Na tylnej ścianie nad oknem jest solidny wieszak, dlatego wygodnie można tu ulokować ubrania robocze, czapkę, wszystko, co się przydaje w pracy na budowie. Ponieważ podwozie jest typowo budowlane, jest to samochód 8x4 na wysokim zawieszeniu mechanicznym, więc zrezygnowano też tutaj z kierownicy w takiej wersji, w jakiej występuje ona w pojazdach dalekobieżnych. Widzimy, że z lewej strony na lewym ramieniu jest po prostu zaślepka. Z prawej jest przełącznik do obsługi ekranu przed kierowcą. Niżej znane przyciski do ustawiania tempomatu, między innymi. No i oczywiście dźwignia zautomatyzowanej skrzyni biegów, która jest już standardem praktycznie również w pojazdach budowlanych. Mamy te same funkcje, które występują w pojazdach długodystansowych. Zatem kierowca budowlanej Scanii może się poczuć równie dobrze jak w Scanii dalekobieżnej. Oczywiście pamiętano o gniazdach do zasilania urządzeń pokładowych, urządzeń osobistych kierowcy, 24 V, tu bliżej pasażera.
Bliżej kierowcy gniazdo USB. Zwraca uwagę brak zasłonek, ale w tego typu pojeździe, który na noc wraca do bazy, w którym się raczej nie sypia długo, nie są one konieczne. Oba fotele są zawieszone pneumatycznie.